Uważam się za przykład osoby, której dieta wegetariańska generalnie zdrowia nie poprawiła. Nazwijmy to tak. Hejka. <laughs> Hejka. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, dlaczego zrezygnowałam z diety wegetariańskiej po ponad 9 latach diety bezmięsnej. I podzielę ten filmik na takie trzy segmenty, jeśli mi się uda. Pierwszym z nich będzie właśnie odpowiedź na to pytanie, bo w logicznym może byłoby najpierw opowiedzenie o tym, dlaczego w ogóle przeszłam na wegetarianizm, a także rozpowiadanie się na temat twardych dowodów naukowych, bardzo, bardzo twardych, na temat tego, dlaczego jesteśmy albo wegetarianami, albo mięsożercami. Natomiast myślę, że fair będzie odpowiedzieć najpierw na pytanie zawarte w tytule, czyli dlaczego po 9 latach zrezygnowałam z wegetarianizmu. Odpowiedź jest prosta, a może nie aż <laughs> tak. Po pierwsze, dlatego, że na przestrzeni tych 9 lat zdrowie zamiast mi się poprawić, tak jak gdzieś tam ta dieta roślinna czy dieta wegetariańska obiecywały, moje zdrowie się pogorszyło. Weszła choroba autoimmunologiczna i weszły również, to nie jest jakby jednoznacznie związane z tą chorobą, dlatego to rozbijam na dwie rzeczy. Podczas wysiłku fizycznego dostawałam bardzo długich, bardzo bolesnych zakwasów, które nie trwały tam 2 dni, tylko trwały powyżej 3-4 dni, przy nawet niewielkiej aktywności, to znaczy przy nawet niewielkim treningu oporowym. I w związku z tą chorobą autoimmunologiczną, która gdzieś tam się rozpoczęła, zaczęłam próbować różnych metod leczenia jej. No i zaczęłam właśnie stosować naturoterapię, połączoną oczywiście z odpowiednią dietą, czyli z dietą przeciwko tym chorobom autoimmunologicznym. W tych zaleceniach była między innymi rezygnacja z glutenu, z cukrów, ograniczenie spożywania pożywienia o wysokim indeksie glikemicznym, czyli po prostu ograniczenie węglowodanów, tak najbardziej ogólnie mówiąc. No i oczywiście całkowite wykluczenie tak samo glutenu, jak i pszenicy oraz nabiału krowiego. I w tym momencie jeszcze przez około rok, tak jak dobrze pamiętam, kontynuowałam tą dietę wegetariańską, natomiast no mówię, Ktoś, kto gdzieś tam stosował taką dietę wegetariańską, rozumie, że już bardzo dużo sobie produktów ograniczamy przez samo niejedzenie mięsa, wiele dań w restauracji. Ja i tak byłam przygotowana, jakby, no, znaczy przygotowana. I tak chodząc do restauracji wybierałam nie to danie, które gdzieś tam miałam ochotę, to nie był mój klucz, tylko moim kluczem było to, żeby to danie było właśnie bezmięsne i nie zawierało jakichś tam moich alergenów. No i w momencie, kiedy odpadł jeszcze gluten, no to wszystkie makarony odpadły, zostały zazwyczaj sałatki z na przykład kozim serem, ale już wtedy na przykład bez tego podawanego często pieczywa do tej sałatek. Generalnie moje życie pod względem dietetycznym stało się bardzo mało fun. No i po prostu było ciężko trzymać taką dietę. Do tego zaczęłam właśnie też treningi w tamtym okresie i trener też mi zalecał podwyższenie ilości białka, skupienie się na tym, żeby było jak najwięcej białka w diecie. No i wszystko to jest trudne, gdy nie mamy nabiału. Właściwie jedynym źródłem białka są kozie sery, białka zwierzęcego są kozie sery i jajka. I po tych 9 latach stwierdziłam, że z tych powodów po prostu no, nie mogę tego ignorować. W moim wypadku dieta wegetariańska tego zdrowia mi nie przyniosła. W międzyczasie też, już potem jak przeszłam, rok temu przestałam być wegetarianką, zaczęłam jeść mięso i też w międzyczasie okazało się, że mam wysoką insulinooporność, co też daje dla mnie taki ogląd, że prawdopodobnie no po prostu ta dieta wegetariańska mi nie służyła mojemu zdrowiu. I to jest bardzo kontrowersyjny pogląd. Przez wielu wegetarian po prostu aż dostają palpitacji serca i się denerwują i zaczynają obwiniać tych wegetarian, którzy skończyli z dietą wegetariańską, którzy przeszli z powrotem na jedzenie mięsa, mówiąc, że na przykład nie dostarczali wystarczającej ilości białka albo mieli niedobory witamin. Ja już wtedy korzystałam z diagnoz za pomocą biorezonansu i wszystkie te ewentualne niedobory witamin były już przeze mnie uzupełniane. No niedobory białka, jak sobie sprawdzimy, jakie są objawy, no to ja tych objawów generalnie nie miałam takich stricte.
I no, wiedziałam, kiedyś używałam w ogóle kronometru na początku przygody z dietą wegańską tak naprawdę, bo przez pierwsze 6 miesięcy wegetarianizmu, nazwijmy to, byłam na diecie wegańskiej. I wtedy pilnowałam tej ilości białka i wszystkich witamin i minerałów i tak naprawdę jedyne niedobory, jakie wtedy ta aplikacja wykazywała, to były niedobory witamin z grupy B, a przede wszystkim witaminy B12. Więc ja jak gdyby tą świadomość miałam. Trudno jest mi sobie wyobrazić, że większość wegetarian jest bardziej świadoma ode mnie. Myślę, że absolutnie nie. I mimo to zdrowie gdzieś tam no na pewno nie było wystarczająco wspierane przez tą dietę. Czy to jest jedyny powód? Absolutnie nie. Jestem przekonana, że to jest jedyny powód rozwinięcia się takich problemów. Natomiast myślę, że mógł być to czynnik, który mi nie ułatwiał tego powrotu do zdrowia, czy w ogóle, który zapobiegł rozwinięciu się chorób autoimmunologicznych. Znaczy jednej, <laughs> spokojnie jednej. I teraz sobie przejdziemy do powodów, dla których w ogóle wegetarianką zostałam. A zostałam wegetarianką ze względu na to, że było mi szkoda zwierząt, mówiąc krótko. A oprócz tego poszłam w to, że właśnie to moje zdrowie się poprawi, że zapobiegnę chorobom, że będzie to fajna taka prewencja chorób serca, chorób jakichś nowotworowych. Ja też na diecie wegetariańskiej już miałam podwyższony cholesterol, także też nie mogę powiedzieć, żeby tutaj coś było, że ta obietnica była spełniona, prawda? Co jeszcze się wydarzyło? W momencie, kiedy przeszłam na dietę wegańską, bo taki był mój start, było to pod wpływem takiego filmu na YouTubie The Best Speech Ever. Z tego co pamiętam, gościu nazywał się, ten prowadzący prelekcję nazywał się Gary Yurkovsky. W tamtym czasie też bardzo wiele filmików pochłaniałam na temat właśnie diety wegańskiej. Przeczytałam również książkę, to jest akurat jej wersja z przepisami, Nowoczesne zasady odżywiania. I chwyciłam tą książkę w księgarni, nie wiedząc, że jest to dieta, że jest to dieta oparta wyłącznie na roślinach i że taką dietę będzie promować, więc w momencie, kiedy obejrzałam ten filmik The Best Speech Ever, ci, którzy są weganami, zazwyczaj znają ten filmik, zaraz opowiem Wam w skrócie, o czym on jest. Natomiast Ten filmik plus ta książka, czyli z jednej strony filmik opowiadający o tym, dlaczego absolutnie niehumanitarne jest jedzenie mięsa, przekonujący właśnie do tego, że nie jesteśmy, że organizm ludzki nie jest stworzony do spożywania produktów odzwierzęcych, plus książka, która opowiadała o tym, jak bardzo zdrowa jest dieta roślinna, odcinając się zupełnie od tej etycznej strony jedzenia mięsa, no sprawiły, że ta decyzja była prosta na tamten moment. Jeżeli chodzi też o to, co najbardziej do mnie przemówiło, dużo wegetarian czy wegan mówi tak ogólnie o tym, że nie chcą krzywdzić zwierząt. Tylko że oczywiście mnie to też przekonywało, że po prostu kury w klatkach i świnie są też w fatalnych warunkach hodowane. I na domiar tego zrozumiałam, że psychika ludzi, którzy pracują w tych rzeźniach, na pewno również cierpi. Że większość ludzi nie byłaby w stanie sama zabić kurczaka, czy nawet jeśli by to zrobili, to nie byłby to, <laughs> że tak powiem, dla nich dobry dzień. I na pewno by to w jakiś sposób przeżyli. A jeżeli na co dzień zabija się kury, świnie w wersji jako po prostu sposób na zarobek, na pewno nie zostawia to, nie pozostaje to gdzieś tam bez uszczerbku na charakterze, na sposobie patrzenia na świat. Myślę, że dużo łatwiej byłoby skrzywdzić człowieka, osobie, która na co dzień zabija zwierzęta po prostu, tak? Więc gdzieś tam z tej empatii, którą miałam również do ludzi, też zdecydowałam się, że to jest kolejny argument za tym, żeby właśnie z mięsa i na tamten moment z produktów odzwierzęcych zrezygnować. Przeszłam na wegetarianizm z obu tych względów, czyli troszcząc się gdzieś tam o losy zwierząt, troszcząc się o losy ludzi, którzy je hodują, a także oczywiście skuszona propozycją polepszenia zdrowia <laughs> przez tą dietę. Chciałam jeszcze wspomnieć o takich kilku twardych dowodach i się do nich odnieść względem tego, co wielu wegetarian podnosi, wegan, wegetarian, ale <clears throat> również kontrargumenty osób, które promują dietę wysokobiałkową z dużą ilością, tą dietę paleo, z dużą ilością mięsa. I tutaj przede wszystkim są takie argumenty odnoszące się do budowy układu trawiennego człowieka. Jedni zarzekają się, że mamy dużo bardziej podobny układ trawienny do do zwierząt roślinożernych, a drudzy właśnie krzyczą, że ten układ trawienny jest dużo bardziej podobny do... Mamy dużo krótsze jelita, nie mamy wielu żołądków, tylko mamy jeden i że to podobieństwo udowadnia, że powinniśmy jeść dużo mięsa. No, <laughs> ja, że tak powiem, byłam mocno z biologii w liceum i przez wiele lat studiowałam też ludzki organizm i myślę, że to jest z obu stron, że tak powiem, to jest pewnego rodzaju absurd, ponieważ my jesteśmy już dawno, że tak powiem, w najprostszych podręcznikach do biologii. Po prostu jesteśmy zwierzętami, jest powiedziane, że jesteśmy zwierzętami wszystkożernymi, co oznacza, że nie strawimy trawy, ale też żywienie się przede wszystkim mięsem też nie jest optymalne dla ludzkiego organizmu. Myślę, że te argumenty generalnie są no nie najlepiej przemyślane z obu tych stron. Drugim takim twardym dowodem na to, że powinniśmy jeść dużo mięsa, jest nazywanie białka z pochodzenia zwierzęcego białkiem pełnowartościowym versus białka roślinnego jako białko niepełnowartościowe. I teraz znowu na przestrzeni tych wszystkich lat wegetarianizmu i jednocześnie studiowania ciała ludzkiego na uniwersytecie, <laughs> że tak powiem, w Akademii Wychowania Fizycznego jako fizjoterapeuta były te zagadnienia. Białko pełnowartościowe ma pewien, ten argument ma pewien sens, ponieważ faktycznie w każdym tak naprawdę białku odzwierzęcym znajduje się komplet aminokwasów egzogennych, które potrzebujemy po prostu do życia, które organizm potrzebuje, których sam sobie nie wytwarza. Natomiast białko roślinne, w zależności od tego, jaką konkretnie rośliną jest to pożywienie, zawiera tylko część tego białka, tego kompletu aminokwasów. Ale bardzo łatwo jest na przykład połączyć białko pszenicy <laughs> czy ryżu z białkiem roślin strączkowych i tutaj wtedy dostarczamy od razu pełen komplet aminokwasów egzogennych. Co oznacza, że tak naprawdę no, ta niepełnowartościowość tego białka jest, powiedzmy, no średnio znowu trafionym, ponieważ bardzo łatwo można rozwiązać ten problem, jeśli on faktycznie istnieje, bo też nie jestem tego absolutnie jakoś przekonana. Tak naprawdę z mojego doświadczenia wynika, że jedynym niedoborowym, faktycznie takim mocno niedoborowym składnikiem odżywczym jest witamina B12 i witaminy z grupy B. Natomiast w mniejszym stopniu na pewno są to również kwasy omega, czyli kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6. Ich też jest dosyć trudno zjeść wystarczającą ilość z pożywienia, że tak powiem, wyłącznie roślinnego. No, więc dla mnie te twarde dowody w cudzysłowie są takie bardzo, bardzo śliskie i tak naprawdę żadna z tych skrajności na ten moment w moim mniemaniu nie jest, że tak powiem, optimum. Natomiast na obronę gdzieś tam tej diety paleo mam to, że faktycznie ona nie wyklucza jedzenia warzyw i owoców, a jedynie no jak gdyby przesuwa, że tak powiem, szalę tego, skąd bierzemy kalorie na tą szalę mięsną, ale te warzywa i tak dalej nadal są przecież na diecie paleo czy jakiejś wysokobiałkowej jedzone. Więc myślę, że to jest warte, że tak powiem, zauważenia. Nawiązując jeszcze do wielu youtuberów, których oglądałam właśnie na początku swojej drogi z niejedzeniem mięsa, tej wegańskiej, wegetariańskiej drogi, bardzo wielu twórców, jak patrzę na YouTube, bo to minęło tak naprawdę 10 lat, bo to był 2015 rok, w momencie, kiedy przeszłam na wegetarianizm, od roku nie jem mięsa, także faktycznie 10 lat. I bardzo wielu twórców przestało jak gdyby namawiać na ten wegetarianizm. Wśród nich jest między innymi taka szalona weganka, jak ona miała nazwisko? The Banana Girl się nazywała na YouTube, The Banana Girl. I ona absolutnie namawiała do jedzenia ogromnych ilości owoców, ogromnej ilości ryżu, wszystkiego. I wiem, że ona też przeszła właśnie na dietę już taką bardziej standardową, znaczy standardową, być może nadal stosuje inne zasady niż powiedzmy amerykańska dieta, ona była z Ameryki, ale już nie ogranicza się wyłącznie do produktów wegańskich. Nie pamiętam wszystkich twórców, wiadomo, ale było ich całkiem sporo. Była też taka para też z Ameryki. Dziewczyna nazywała się Bonnie Rebecca i ona też właśnie bardzo mocno promowała weganizm, ale też razem z chłopakiem, z którym tworzyła, którego niku, że tak powiem, nie pamiętam, też skończyli namawiać i sami rozpoczęli dietę bardziej tradycyjną. Ten chłopak również powiedział głośno w internecie, że miał problemy z brzuchem, bóle brzucha, bóle żołądka, ten taki powszechny wśród wegan dysbalans flory jelitowej, także te, że tak powiem, wzmianki o tym, że weganie czy wegetarianie mają problemy ze zdrowiem, no na tle na pewno tych problemów jelitowych pewnie najbardziej, tak, a wiadomo, zdrowe jelita to zdrowy układ immunologiczny człowieka. No nie są tylko, jakby nie jestem jedyną osobą, która o tym mówi i która gdzieś tam tego doświadczyła. Też wiecie, na ten moment już rozumiem, że bardzo ważne jest pochodzenie roślin i sposób ich uprawy. W tamtym momencie tej diety wegetariańskiej, wegańskiej jadłam wszystkie praktycznie warzywa i owoce z konwencjonalnych upraw, czyli tych, gdzie stosuje się pestycydy, Roundupy, jakieś inne środki ochrony roślin. Wiadomo, GMO również. Na ten moment nadal, że tak powiem, je spożywam, ale już w dużo mniejszym stopniu. Staram się kupować ekologiczne warzywa i owoce, szczególnie właśnie warzywa i owoce, ze względu na zawartość glifosatu, potencjalną zawartość glifosatu, czyli tego Roundupu, który jest... Coraz więcej osób mówi o tym, że może się przyczyniać do chorób autoimmunologicznych i właśnie dysbalansu flory jelitowej również. No a wiecie, tak jak zawsze w życiu jest, no dawka czyni truciznę, czyli jeśli opieramy swoją dietę praktycznie wyłącznie na pożywieniu roślinnym, no to jeśli tam występuje ten Roundup, tego jest, no przyjmiemy tego dużo więcej niż posiadając dietę bardziej zróżnicowaną, bardziej mieszaną. Więc tak, na ten moment, bo no, <laughs> staram się mówić, powtarzać to słowo na ten moment, dlatego że wiem, że nikt tutaj nie jest przysłowiową krową i można czasami zmienić opinię ponownie. Natomiast na ten moment nie widzę zdrowotnych atutów diety wegetariańskiej. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że na początku właśnie z dietą wegańską, przez eliminację praktycznie wszystkich produktów przetworzonych, bo to jest bardzo trudne na diecie wegańskiej znaleźć cokolwiek, co jest faktycznie wegańskie, no to ja w tamtym okresie chudłam. Dużo łatwiej było mi utrzymać wagę, chodziłam cały czas głodna, to prawda, zresztą na diecie wegetariańskiej też myślę, że ten apetyt mi generalnie z czasem rósł.
I tak, czasami można dostrzec walory diety wegańskiej czy wegetariańskiej, natomiast myślę, że jak najbardziej będę z niej korzystać, ale wyłącznie okresowo, czyli wyłącznie na zasadzie głodówki, oczyszczania się, takiej diety a la Dąbrowska, bo w Polsce jest najbardziej popularne to hasło. Natomiast mówię, na ten moment uważam się za przykład osoby, której dieta wegetariańska generalnie zdrowia nie poprawiła. Nazwijmy to tak. Dobra, dziękuję Wam bardzo za ten 20-minutowy filmik, że przebrnęliście przez te wszystkie moje rozkminki. Mam nadzieję, że coś wniosłam do Waszego życia, że dałam Wam jakiś może powód do dalszych rozkmin na ten temat. Trzymajcie się ciepło, pa pa.